Po lewej stronie, od strony kierowcy, wymieniony jest banan, tuleja amortyzatora. Z kolei po prawej została wymieniona końcówka drążka i tuleja amortyzatora. Co najśmieszniejsze jeszcze, jeśli chodzi o te łożyska, to albo mnie wzrok myli, albo tu już ktoś zaglądał. Ktoś tu na stówę zaglądał. Myślę, że widać bardzo dobrze, że ta osłona metalowa, ona jest wbita na chama młotkiem i jeszcze w dodatku krzywo. Także ktoś tu coś grzebał, a łożyska nie wymienił. Super. A tutaj, gdzie wszystko jest spoko, czyli pewnie kasowali luzy na nierównomiernie zużytym łożysku. To jest to, co mówiłem przy okazji któregoś z odcinków o CLS-ie. O ile mówiłem? Chyba mówiłem. Ale zanim jeszcze zaczniemy grzebać cokolwiek przy zawieszeniu, muszę tarczę hamulcową zdjąć. To musimy zrobić sobie tutaj deaktywację SBC. Tak wygląda procedura. Deaktywuj, poczekaj, dziękuję, cześć. <laughs> Bardzo trudna to jest rzecz. Szkoda, że niektórzy to olewają. No i tak wygląda komunikat, że SBC jest zdeaktywowane. Odkręcamy sobie końcówkę wahacza, czy też sworzeń wahacza. Sworzeń wahacza to chyba lepsza nazwa. Poszła w miarę spoko. I teraz jest też ciekawa rzecz, bo trzeba ją wydobyć stąd. Skręcimy sobie koła troszeczkę. Ja sobie wezmę specjalne narzędzie, a nawet serię specjalnych narzędzi. Jeszcze sobie tarczę zdejmiemy. Będzie troszeczkę lepszy dostęp tutaj do tego wszystkiego, jak i tak już musimy ją zdjąć. Łącznie z całą piastą i z łożyskiem. Piasta ładnie tutaj wyszlifowana szlifierką kątową, na bogato. Łożysko ma luz skasowane, ale dźwięki wydaje przepiękne. Specjalistyczne narzędzie jest. Nie mam pojęcia, gdzie to w Polsce kupić. O, już. Bez szarpania się niepotrzebnego. No i mamy zwrotnicę na wierzchu. Bardzo ładnie. Czas na zestaw do wyciągania tych rzeczy. Tak wygląda zestaw.
Chuj z tego nagrywania. Niestety wczoraj się okazało, że moje narzędzie do sworzni dokonało żywota, także musiałem tutaj zastosować taką spaw naprawę. Nie jestem spawaczem, nie wygląda to jakoś super. Zobaczymy, czy wytrzyma. Tutaj sobie po prostu, nie chcę dotykać, bo jeszcze gorące. Tutaj sobie po prostu zaczęło pękać. A tutaj już coś się pokrzywiło, no ale już kilkaset tych sworzni wyciągnęło, także no a ten wyjątkowo uparty jest. Nie chce wyleść po dobroci, także będziemy tutaj go musieli chyba sprać. A w ostateczności cała zwrotnica będzie musiała pewnie wylecieć na prasę. Prasę mam taką 20 ton, myślę, że wystarczy. Może Wam ją pokażę w sumie, bo prasa jest mojej własnej produkcji. <laughs> To jest moja prasa. Tutaj mamy lewarek taki, podnośnik hydrauliczny 20 ton. Niestety nie działa skubaniec do góry nogami. Żałuję. Plan był taki, żeby on był do góry nogami i tutaj na stałe zamocowany i tylko to, żeby było robocze. No ale nie udało się. Musiałem tutaj zastosować takie coś. No i nie jest to zbyt stabilne, ale swoje robi. Już kilka rzeczy ta prasa zrobiła, co zresztą będzie chyba widać tutaj. Nie widać w sumie, jest pogniecione tutaj dość mocno. Widać też tutaj, że jest dość mocno zgniecione. Jest takie wzmocnienie. To jest oczywiście regulowana wysokość tego czegoś tutaj. Generalnie miałem prasę warsztatową, taką 12 ton i nie dawała rady. Poza tym była tutaj. Tutaj była za wąska, bo miała tam wewnątrz bodajże 48-50 cm. Ta ma 60 ponad i no niektóre zwrotnice są po prostu za duże i się nie mieściły do tej małej. No i ona nie dawała rady, to było 12 ton, ale zachowywała się, jakby miała z 3. No i tutaj zestaw nasadek, których używam praktycznie tylko do prasy, gdzieś tam znalezionych. No ale działa to. Jeszcze tutaj jest mały błąd konstrukcyjny, bo te sprężyny to jest sedan W210 i one są troszeczkę za słabe. Jeszcze chcę dołożyć tutaj po jednej, żeby to było mocniejsze, żeby ciągło do góry. Oczywiście ją skrócę. Z sedana 211. To jest tylna klapa i te wydają mi się troszeczkę mocniejsze, tak żeby to ciągło ładnie do góry. Taka moja inwencja twórcza jakieś 5 lat temu i taka prasa.
No i niestety, taka oporna sztuka była, że musiała trafić tam. A i ta prasa miała problem. Już tutaj widać, że zaczęło mi uszkadzać zwrotnicę, także już wolałem nie ryzykować. Ja już to wszystko sobie wyczyściłem tutaj. Tutaj tą powierzchnię, to jest od góry. Tą powierzchnię warto jest oczyścić, bo jak nowy sworzeń siada, to żeby on sobie tutaj siadł na czystym. Tutaj wiadomo, też trzeba oczyścić, tylko broń Boże nie żadnymi pilnikami, żeby tej powierzchni nie zmniejszać. Ja sobie używam takiej, to jest papier ścierny, z tym, że on jest bardzo delikatny, on nie zbiera metalu, o. On tylko wyczyści syf i troszeczkę tam zbierze takiego najgorszego. Że weźmiemy sobie teraz nową kulkę. O, stary sworzeń. Ładnie tutaj rdza podeszła. No niestety taki kraj, że tutaj wszędzie rdza wlezie. No i to trzymało jak za pieniądze podatników. No i co? Wprasować. Zwrotnicę musiałem niestety zdjąć, ale przy okazji sobie od razu łożysko wymienimy, bo to jest ta strona, gdzie był złom. Odczyścimy sobie to wszystko tutaj na imadle. Tutaj widać ślady szlifierki kątowej chyba. O, tutaj ładnie widać. Tu nie wiem, czy pod tym kątem. Na filmie będzie widać, ale no brzydko, brzydko. Nie wiem, czy mam jakąś piastę, choćby używaną. Sprawdzimy sobie ją pod kątem bicia. Tutaj bicie jest za duże. No jak tu miło. Zardzewiało w środku. O! Za szybko. I mam ślad. Wodna. No i bądź człowieku czysty. Chyba brzuch mi za bardzo odstaje, dlatego. Ale tu syf. Co to jest za smar w ogóle? Olejem ktoś to zalał? Nie podoba mi się. Ani trochę mi się nie podoba. Nie wiem, po co ja to nagrywam i tak pewnie tego nie wrzucę. Ktoś smaru troszkę w kondonie. Zapakowane, zabezpieczone. Wypierdolmy sobie resztki tego łożyska.
I jego mać. Japońskie. Ale co to za brand, to nie wiadomo. Koyo. Cokolwiek to jest. High gap. <laughs> No. High gap, duże wycie. To chyba jakiś wynalazek jest. Nieważne. W każdym razie klienta wydzwonię, że piasta jest do wymiany i niech sobie decyduje, czy zamawiamy piastę, a ja to wypycham na trzech kołach. No, to będzie ciekawe. Jak zdecyduję, żeby to złożyć na starej, to składamy na starej. Nie dajemy żadnej gwarancji. Dziękuję, cześć. No, zaorane to jest strasznie. Więc decyzja klienta była szybka. Montujemy starą piastę na jego odpowiedzialność. Tu łożysko założyłem, oczywiście zapomniałem to nagrać. Na razie założyłem stary kapsel, żeby mi się tam nie nakurzyło. Jak zamontuję wszystko na auto, to wtedy będziemy kasować luz i będziemy to składać. Tutaj nie wiem, czy już to ograłem. To sobie wyczyściłem. Tu musiałem troszeczkę pilnikiem, bo młotkiem ktoś tu napierdalał kiedyś. Musiałem troszeczkę pilnikiem to wyrównać, ale to jest na szczęście od tej strony, gdzie to jest mało ważne. Że zaraz postawię kamerę, wprasujemy sobie sworzeń i działamy dalej. I mamy ładnie tutaj już wprasowane. Było widać, mam nadzieję, nic nie uszkodzone, tak jak powinno być. Idziemy montować do fury. To ma być czyste, tak samo jak piasta. I nie stosujemy tu żadnych smarów miedzianych. Żadnych takich, troszeczkę ceramicznego ewentualnie.
Co to kurwa za szyderstwo?
Ex-taxi.
Ex-taxi? Sex taxi?
Ex-taxi, które...
Chyba ładne kurwa wgniotki piękne, kurwa eleganckie miesiące. Ale tu komuś nie poszło jak kurwie w deszcz. Kurwa no welur, kurwa.
Jaki welur, kurwa, widział ty welur.
No.
To są szmatoceraty, kurwa.
Ale jak tu napierdala w środku pięknie, kurwa.
<laughs>
Czym to taki jebie?
A nie wiem. Nie wnikam, nie moja fura.
Tak to mniej więcej normalnie wygląda. Nie tak jak ta poprzednia. Będzie 28 minut. Dobry czas. Była wymiana łożyska. Tu już jest nowe łożysko założone, ale bardzo właśnie wielu ludzi ma problem z ustawieniem luzów tego łożyska i dużo jest mitów, jak to dokręcać, dokręcić na maksa, potem coś odkręcić. Nie, nie tak robimy. Ja to zawsze staram się robić tak, że sobie to dokręcam tak. Generalnie to klucz 32 tutaj jest niby, ale on jest tak naprawdę niepotrzebny. Ja sobie to dokręcam ręką tak do oporu. Obracam sobie kilka razy, tak żeby ten smar się tam rozszedł. Nowiutki smar tutaj jest oczywiście. I jeszcze sobie parę razy obracam. Troszeczkę cofam i teraz ważna rzecz, bo tego się nie robi na oko. Ważne jest, żeby pompa SBC była deaktywowana i ja mam takie specjalne tutaj tulejki wyprofilowane. Stosujemy sobie dwie. Dokręcamy tarczę do piasty. Teoretycznie można tylko jedną śrubą naprzeciw tej śruby tutaj mocującej tarczę, ale ja zawsze sobie używam dwie dla pewności, żeby nie było niedomówień. Dokręcamy sobie to troszeczkę. Ja sobie to dokręcę taką słabą wkrętarką, ona tam z 80 Nm, 90 może dokręca. To w zupełności wystarczy. I teraz ważna rzecz. Potrzebny jest nam taki przyrząd. On nam mierzy co do setnej milimetra. Ja mam magnesowe, ale są też takie, które są przykręcane. Ważne jest, żeby to siedziało dobrze, nie miało żadnego luzu. I teraz za dolną część tarczy łapiemy. Sobie to obrócę, nie wiem, czy będzie widać. I tutaj, a już jest nawet całkiem spoko, widzę. Tak z ręki dokręcone tylko.
I tutaj nie może być więcej, jak dobrze pamiętam, jak 1/100, czyli jedna ta kreseczka tutaj. Czyli to jest 0,01 mm w tym miejscu tutaj. Mniej więcej tam, gdzie jest śruba. I teraz tak się rusza jakieś pół setki, czyli załóżmy, że to jest 0,005 mm. To jest jak najbardziej ok. Tak będzie git. I nie walimy tutaj nic na siłę. Nie wiem, czy widać to na nagraniu, że ta wskazówka rusza się. I tak zostawiamy. I to jest prawidłowo, zgodnie ze sztuką skasowany luz, czy tam wymienione łożysko w ten sposób. Oczywiście dobrze jest po wymianie, po zamontowaniu świeżego łożyska sobie tam po 100-200 km sprawdzić, ale to powinno być już git. Dokręcamy. Tu jeszcze tak na szybko mi się pojawiło, że powinno być 11 Nm. Ja zawsze dokręcam na oko. I teraz jeszcze jedna ważna rzecz. Stary dekiel oczywiście wyląduje na śmietniku, także możemy go użyć, żeby wbić nowy. I błagam, nie walcie młotkiem po tym. Zobaczcie, jak to wygląda. Wygląda jak gówno. Tak się nie robi. Ja sobie to zawsze oczyszczam, żeby nam nie pobrudziło nowego dekielka. Czyste, ładne. Pasuje idealnie. Musiałem pójść po cięższy sprzęt. Nie to, żeby tamten był za mały, ale ten jakoś mi jest bardziej poręczny. Bardzo przydatne narzędzie. No i teraz to jakoś wygląda. I jeszcze jedna ciekawostka. Będziemy wymieniać w tym rzęchu świece żarowe. No i tutaj te świece były wymieniane już na pewno, ale miałem niespodziankę wyciągając je, zdejmując wtyczkę z jednej. Jedną ręką nawet, bo to łatwo idzie. A wyciągnąłem tyle. A reszta została w silniku. Całe szczęście udało się wykręcić bez problemu. No ale nie dziwne, że to jakoś dziwnie odpalało. No i mamy oba sworznie wymienione. Końcówkę drążka sobie jeszcze facet musi pojechać na geometrię. Tutaj też końcóweczka. Kurwa. Sworzeń wahacza. Sworzeń ładny, nowiutki.
No ta końcówka była wymieniona wcześniej, także nie wnikajmy. No z tą poszło trochę łatwiej. Na dziś to już tyle. Dzięki za oglądanie. Dzięki, że jesteście. Z mojej strony mogę Was zaprosić do subskrypcji i na mojego Facebooka, bo jak widzicie, troszeczkę późno się już zrobiło, prawie 22. Tu jeszcze dodatkowy zegarek. Dzięki wielkie, trzymajcie się, hej!